Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie krótka, krótki materiał, materiał do szybkiej kawki, więc jeżeli macie espresso, americano, no najwyżej cappuccino, bo do latte to tak chyba będzie za szybko. A jeżeli jecie śniadanie, to co najwyżej jakaś szybka paróweczka, może jedna, dwie kanapeczki. Myślę jedna max. Lecimy. Dzisiejszym bohaterem jest Darth Cicor. Darth, czyli Hesoyam, znany z moich streamów, człowiek o bardzo dużych umiejętnościach, z którego opinią zawsze bardzo się liczę. I już parę bitew Dartha, Dartha na kanale macie. Dzięki Hesoyam za podesłanie mi kolejnej powtórki. Tym razem macie świetne losowanie, bo Hesoyam jest w Foszu B rzucony na ósme tiery, dwie arty i mamy tę nieszczęsną mapę, jaką jest Nordskar. Dlaczego nieszczęsną? Dlatego, że na razie mnie osobiście ta mapa nie kupiła. Gdybym miał możliwość zablokowania trzeciej mapy, prawdopodobnie ten Nordskar by tam poleciał, ale ja nie grałem też, aż z racji mojego casualowego grania obecnie nie grałem nie wiadomo jak dużej liczby bitew na tej, na tej mapie. Być może się do niej przekonam, pożyjemy, zobaczymy. Czekam na to, co wy napiszecie w komentarzach o tej mapie, jakie są wasze odczucia na temat tej mapy. Sekcja komentarzy należy do was, proszę, korzystajcie z tego. Mamy tutaj podjazd Hesoyama na ostro, z drugiej strony no, jest rzucony na tiery ósme, to trudno, żeby tego nie wykorzystywał. Wyjeżdża i zobaczcie, ósemka, Foch oczywiście B ma niesamowity potencjał na magazynek, jest groźny bardzo dla dziesiątych tierów, dla dziewiątych tierów, a takie ósme tiery, no to macie trochę sytuację, jakbyście wyjeżdżali kiedyś takim, yy, takim Waffenträgerem, tak? No tutaj tysiąc sześćset trzydzieści osiem uszkodzeń zrobionych, przypominam, to jest czterysta alfy, yy, sześć pestek, czyli tak naprawdę macie potencjał do zrobienia około dwa tysiące czterysta na magazynek. Co potrafi zrobić Pluton takich Foszów B, jeżeli jest fajnie zgrany, fajnie wyjeżdża. Kiedyś pokazywaliśmy wam z V D R-em na streamach. No po prostu się wyjeżdżało i robiło siekę. Teraz mamy dwa pięć siódem. Bardzo ładnie też możecie sobie zwrócić uwagę, jak łatwo go przebijać, chociaż on no tutaj stoi jak jakieś ciele, ale widzimy, że tylne koło wchodzi elegancko i proszę bardzo, kolejny magazynek wypruty, chowanko na przeładowanie. A tutaj Fosza B jest też to, że to przeładowanie nie trwa wieki, jak w Foszu sto pięćdziesiąt pięć, tam zdecydowanie na dzisiejszego WOTA to przeładowanie jest zbyt długie, tutaj da się to przeżyć. Dwa nasze topowe T D ki gdzieś tam w okolicach bazy.
Hesoyam tutaj zrobił swoje, doładował teraz, znaczy przeładował magazynek, no i może znowu wyjechać i być piekielnie groźny. Widzimy Mausa ustawionego bokiem. Hesoyam próbuje strzelać we fragmenty, w których to jest, właśnie patrzcie, gdzie ten Hesoyam strzela, bo strzelając Mausa w te okolice macie bardzo dużą szansę na podpalenie takiego Mausa. I uwierzcie mi, to naprawdę działa. Ja mm, dowiedziałem się tego od Dina, Dino mnie tego nauczył i powiem wam, podpaliłem już dzięki temu naprawdę sporo Mausów, bo wbrew pozorom wiele osób na tym Mausie gra bez gaśnicy, ja zresztą też, więc jeżeli macie Mausa tak ustawionego, próbujcie strzelać mniej więcej w te okolice, co strzelał Hesoyam, a zobaczycie, że e, przyniesie wam to całkiem fajne rezultaty. sześć tysięcy sto dwadzieścia jeden uszkodzeń zrobionych, sześć do dwóch, a tu już tyle nastrzelane teraz Godzilla. Jeśli chodzi o Focha B, to mm, ja i tak jestem w szoku, że Hesoyam wozi tutaj, jak, wozi tutaj zwykłe pestki, dlatego że zwykłe pociski na Fochu B mają penetrację mniej więcej tak, jakby on był mm, czołgiem ciężkim, a przypominam, jesteśmy T D-kiem, dodatkowo bez wieży, więc ja na Fochu B, jak i wiele ludzi, gra po prostu full gold. Yy, I powiem szczerze, że jeśli chodzi o podmiany, które Wargaming dokonał w historii, to zamiana Focha sto pięćdziesiąt pięć na B była czymś, co dla mnie było jak najbardziej na plus. Ja nawet lubię tego T D K i mm, ciekawi mnie, kto będzie jego następcą. Co Wargaming wymyśli na jedenastym tierze. Proszę bardzo. Dobity, dobity kolejny przeciwnik. osiem tysięcy dwieście uszkodzeń zrobionych, dziewięć do czterech, dziewięć do pięciu. Miła, łatwa i przyjemna bitewka, chociaż teraz troszkę się nasi poskładali. Możesz też Hesoyam napisać, na jakim wyposażeniu grasz na tym Fochu B. dziewięć do siedmiu. I cyk teraz I S A trzy, czwarty frag zrobiony. Turm na H E kach. Nie najlepiej chyba. Ładny taran w grilla. Ponad dziesięć tysięcy uszkodzeń zrobionych. Fakt faktem, że no mamy teraz, mieliśmy przez moment dwóch załogantów ubitych. Czy tutaj się Hesoyam zdąży obrócić? Tak jest.
Raczej chyba przeładować nie zdąży. I zakończenie bitwy, która kończy się wynikiem piętnaście do siedmiu. Zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę Hesoyam uzyskał odznakę mistrzowską asa pancernego oraz dużego kolibra. Zrobił dziesięć tysięcy czterysta dwadzieścia osiem uszkodzeń własnych oraz czterysta trzydzieści jeden asysty. pięć fragów, to wszystko dało mu tysiąc czterysta trzydzieści sześć punktów bazowego expa, co jak na wynik na dziesiątym tierze obecnie przy takim losowaniu, i zobacz, to nie jest losowanie na jedenastki, tylko losowanie na ósemki, moim zdaniem jest naprawdę bardzo, bardzo ładnym wynikiem expa. Drugi grill zrobił dwa tysiące osiemset czterdzieści dwa uszkodzenia, potem już nikt nie przekroczył dwóch tysięcy, we wrogim teamie dwa czołgi przekroczyły dziesięć tysięcy, to właśnie ten G S T Turm. O dziwo, myślałem, że tam coś tam nie styka, jednak po prostu może pestka była źle załadowana, zdarza się, mi na przykład nawet często. I Grill piętnaście, który zrobił cztery tysiące trzysta czterdzieści trzy uszkodzenia. Jeśli chodzi o raport szczegółowy, trzydzieści strzałów oddanych, dwadzieścia dziewięć trafionych, dwadzieścia siedem z przebiciem, tylko siedemset czterdzieści dziewięć uszkodzeń zrobionym na, zrobione na dystansie powyżej trzystu metrów. No niestety granie na goldzie kosztuje Foshem, prawie sto tysięcy poszło, to jest bardzo kredytożerny tedek. osiem tysięcy sześćset szesnaście uszkodzeń, znaczy expa zrobionego za tę bitwę. Bardzo dziękuję Hesoyam za podesłanie mi tej powtórki. Jak myślicie, co będzie następcą Focha B? Jakie wy macie typy, albo co byście chcieli, jak według was powinna taka maszyna wyglądać? Sekcja komentarzy należy do was, łapka w górę, aktywność mile widziana, e, wsparcie na serwisie Patronite lub na, e, lub na serwisie BuyCafe mile widziane. Bardzo dziękuję za każdą cegiełkę, bo ostatnio niestety mam problemy z płatnościami od klienta i dużo złego się dzieje w moim życiu zawodowym. Dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.